Dzień dobry baranki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek 28 maja. Zobaczmy, co we wtorek może się wydarzyć dla baranków. Królowa monet. Królowa monet oraz, zobaczmy drugą kartę, 10 kielichów, czyli myślę, że dobrze potoczą się jakieś sprawy, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. No tutaj fajne, miłe rozmowy z szefową, może w ogóle jeśli chodzi o pracę, jakaś rozmowa, na przykład jeśli idziecie na jakąś rozmowę kwalifikacyjną, no to tutaj bardzo miła atmosfera, będziecie zadowoleni z tej rozmowy. Może być tak, że po prostu w pracy będziecie rozmawiać z szefową na jakieś tam tematy, może coś będziecie uzgadniać. I tutaj też pokazuje się fajnie przy tej dziesiątce pucharów optymizm, szczęście, radość, zadowolenie. Może po prostu atmosfera w pracy być bardzo fajna, miła tego dnia, we wtorek. Coś miłego Was może spotkać. Możecie być zadowoleni po prostu z jakichś może umów, z jakichś kontraktów, z jakiegoś wykonania usługi jakiejś, no, na przykład z jakiegoś klienta. No w każdym bądź razie tutaj pokazuje się w pracy zadowolenie. Oczywiście to zadowolenie również pokazuje się w sprawach domowych, więc dla osób, które na przykład nie pracują, nie szukają pracy, no to pokazuje się też jakaś miła atmosfera domowa. Być może będziecie pomagać na przykład mamie w czymś, może to Wam ktoś będzie pomagał. W każdym bądź razie jakieś miłe rozmowy mogą być również z matką, siostrą, z kimś z rodziny. Ogólnie jakieś spotkania, miłe właśnie rozmowy, jakaś pomoc, coś tutaj sobie będziecie robić. Bardzo pozytywny, bardzo pozytywny dzień tak naprawdę, więc możecie się czuć tutaj bezpieczni tego dnia, możecie czuć, że wszystko się realizuje, że wszystko się spełnia, że jest po prostu tak, jak byście sobie życzyli, marzyli. Jest takie pełnia poczucia bezpieczeństwa, więc bardzo fajnie, zarówno w pracy, jak i właśnie w sprawach domowych. Do usłyszenia, cześć! Dzień dobry byczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek 28 maja. Co może się we wtorek wydarzyć? Zobaczmy. Byczki, szóstka kielichów we wtorek i 7 buław. Możecie walczyć o jakąś sytuację, sprawę z przeszłości. Może to dotyczyć jakiejś osoby, może będziecie bronić kogoś. Możecie bronić jakichś przeszłych kwestii, jakichś przeszłych spraw. Coś, co miało już miejsce, ale bardzo pozytywnie się do tego odnosicie. Ktoś może tutaj no chcieć, powiedzmy, komuś może się coś nie podobać, ale po prostu Wam to będzie odpowiadało, więc tutaj mówię, możecie bronić i osoby, i sytuacji jakiejś z przeszłości, więc jakichś takich kwestii. Możliwe tutaj jakieś spotkanie z kimś właśnie, z kimś, z kim się nie widzieliście jakiś czas. Możliwe, że we wtorek no, będziecie wchodzić w dyskusję z taką właśnie osobą. Możliwe, że tutaj jakieś właśnie jest dyskutowanie, jest jakieś bronienie, są jakieś rozmowy. Także no też pozytywnie się to pokazuje, aczkolwiek no ta siódemka buław to jest zawsze taka karta, która mówi o tym, że ktoś tutaj no, narusza jakąś tam strefę waszą. Więc to może być właśnie ta osoba, która narusza tą strefę, powiedzmy, to też może być ktoś właśnie, z kim się nie widzieliście, więc możecie się czuć bardzo fajnie w towarzystwie tej osoby, może cieszycie się, że się spotkaliście, no ale ta rozmowa może się zacząć miło, a na przykład zakończyć jakąś dyskusją, no jakąś wymianą zdań na przykład, jakimiś argumentami, że będziecie tutaj bronić jakiejś kwestii, jakiejś sytuacji, może coś niewyjaśnionego jest między wami, no i tutaj będziecie na jakiś temat dyskutować, więc tutaj też możliwe jakieś właśnie dyskusje tego dnia z kimś. Może chodzić oczywiście o sprawy również zawodowe, więc tutaj na przykład może być powrót na przykład jakichś kontrahentów, czy osób, no, z którymi kiedyś na przykład współpracowaliście, czy osób dla jakichś klientów, dla których wykonujecie jakieś usługi, produkty. No więc też tu może być jakaś wymiana zdań z tą osobą, jakaś no, argumentacja, komuś coś może nie pasować. No więc takie sytuacje. Do usłyszenia. Cześć. Dzień dobry bliźnięta, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek 28 maja. Wtorek 28 maj, co może się wydarzyć? Trójeczka monet i rydwan. No to mogą być szybkie decyzje tak naprawdę tego dnia. Współpraca się pokazuje, dużo spraw zawodowych bym powiedziała. Więc możliwe jakiś wyjazd wspólny, na przykład ze wspólnikiem, możliwe jakieś podróż do jakiegoś kontrahenta, tutaj wykonywanie jakichś usług, więc może będziecie w podróży, może po prostu mobilnie wykonujecie pewne rzeczy, więc tutaj też może być takie właśnie wykonywanie usług. Współpraca, jakaś podróż wspólna z kimś, biznesowa na przykład. <clears throat> W każdym razie możecie być w drodze tutaj we wtorek. Możliwe właśnie jakieś współpracowanie, praca nad jakimś projektem, dążenie do osiągnięcia sukcesu. Tak naprawdę to tu się pokazuje, że jesteście na dobrej drodze. Żeby osiągnąć sukces, trzeba tylko działać, no i działać z kimś we współpracy.
W każdym bądź razie dwie bardzo dobre karty. One obydwie mówią o sukcesie, one mówią o tym, że się dąży do tego sukcesu, że tutaj na współpracy wychodzi się dużo lepiej niż na pracy w pojedynkę. Więc warto rozmawiać na przykład z kontrahentami, warto tutaj no właśnie podpisywać jakieś umowy, warto działać w ogóle. <clears throat> Także aktywność się pokazuje we wtorek dla Was. Oczywiście możliwe, że zdajecie jakiś egzamin tego dnia, a może macie jakąś ważną rozmowę, to wszystko powinno się potoczyć bardzo dobrze dla Was. Tak naprawdę to może być tak, że Wam zależy na tym na przykład, żeby zdać ten egzamin, zależy Wam tutaj na jakimś dokształcaniu, szkoleniu, może jakiejś właśnie współpracy Wam zależeć, na podpisaniu jakichś umów, kontraktów. No i powinno się to też wszystko bardzo dobrze rozwinąć tak naprawdę. Myślę, że dopniecie swego przy rydwanie, który mówi o tym, że tutaj się dąży do osiągnięcia celu. No to myślę, że jak dobrze sobie wszystko poplanujecie, to tutaj jesteście w stanie osiągnąć właśnie ten cel. Także możecie zostać pochwaleni za jakąś pracę. Dla osób na przykład, które nie pracują w ogóle, może być taka sytuacja, że po prostu będziecie na przykład z kimś, z jakimś przyjacielem, przyjaciółką, może z partnerem, może z dziećmi, no z kimś w każdym bądź razie, na przykład gdzieś jechać. Może będziecie załatwiać jakieś sprawy związane z samochodem, pojazdem jakimś. Możliwe, że po prostu tutaj jakieś właśnie sprawy takie biurokratyczne będziecie załatwiać, ktoś Wam będzie pomagał. W każdym bądź razie może być jakiś właśnie podróż, jakiś wyjazd, jakieś spotkanie właśnie z jakimiś osobami. Na pewno nie samotne, tylko raczej takie towarzyskie, więc ktoś tu jeszcze się pojawi tego dnia przy Was. Do usłyszenia. Cześć. Dzień dobry, raczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek, 28 maja. Co może się wydarzyć we wtorek? Zobaczmy. Pazik kielichów oraz Królowa Monet. No, to tutaj jakieś początki. No, możliwe jakaś rozmowa. Rozmowa na tematy biznesowe, rozmowa z szefem, rozmowa kwalifikacyjna na przykład, jakiś początek pracy, może zaczynacie po prostu pracę jakąś, może zaczynacie jakieś przedsięwzięcie, jakąś usługę, coś związane właśnie z zarabianiem pieniędzy, więc tutaj jakiś początek się pokazuje. Może chodzić o jakiś pomysł. Być może będziecie zajmować się, może myślicie o tym, żeby zajmować się jakąś pasją waszą, jakimś zainteresowaniem. Gdzieś tutaj takie coś się pojawia. Możliwe, że no tutaj jakieś kwestie związane z dzieckiem, rodziną też się pojawiają dla Was. A więc jakieś kwestie właśnie, jakieś rozmowy być może związane z dzieckiem, Może po prostu ma jakiś problem, może chce się Was doradzić jakiejś kwestii, no i tutaj będziecie mu doradzać. Może być tak, że po prostu we wtorek będziecie się czuć, no, taka rodzina w komplecie. Będziecie czuć się bezpiecznie, stabilnie, dzieci będą gdzieś przy Was, jakieś rozmowy, jakiś kontakt z nimi będziecie mieć, więc tutaj też bardzo pozytywnie się to pojawia. Może być jakaś propozycja we wtorek, propozycja na przykład pracy, współpracy, propozycja na zarobienie jakichś pieniędzy, powiedziałabym większych. Więc ktoś może wyjść z jakąś inicjatywą, ktoś Wam może coś zaproponować, a może być tak, że po prostu sami znajdziecie jakąś ofertę na przykład pracy. Więc tak naprawdę no, jest jakaś szansa. Obydwie karty są bardzo pozytywne, więc powinno być dobrze zarówno w sprawach osobistych, jak i zawodowych. Do usłyszenia, cześć. Dzień dobry lwy, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek 28 maja. Co może się wydarzyć? Zobaczmy. Dwójeczka kielichów i królowa mieczy. No, jakieś tutaj ważne decyzje. Możliwe, że będziecie załatwiać kwestie, powiem tak, oficjalne, jeśli chodzi o jakąś relację. Może być tak, że będziecie komuś doradzać, jakiemuś przyjacielowi w kwestiach na przykład jakichś prawnych, może być w kwestiach jakichś dokumentów, umów, no takich rzeczy. Może chodzić o sprawy też osobiste, więc tutaj też pokazuje się jakieś doradztwo. Natomiast może być też tak, że po prostu będziecie mieć jakieś sprawy, na przykład sądowe. Może chodzić o różne kwestie oficjalne tak naprawdę, więc łącznie z tym, że może u notariusza jakieś umowy będziecie podpisywać, a może być jakaś sprawa rozwodowa, może być jakieś dokumenty z tym związane. Mogą być kwestie w ogóle, na przykład intercyzy, różnych innych dokumentów, które wiążą się z relacjami waszymi, partnerskimi, biznesowymi też. Więc tutaj też zawodowe sprawy, możliwe jakieś dokumenty, załatwianie czegoś w urzędach, więc może będziecie z partnerem coś załatwiać w urzędzie na przykład, a może po prostu jakiś dokument otrzymacie. Ale może być także w sprawach zawodowych, będziecie też jakieś kwestie załatwiać z jakimiś urzędnikami, kwestie oficjalne, dokumenty, doradzanie się kogoś, jakiegoś prawnika, radcy o coś. Więc tutaj różne kwestie. Kwestie umów się pokazują tak naprawdę. Zawieranie umów. Powiedziałabym, że pozytywne dla Was tak naprawdę, więc bez względu na to, jakie to będą kwestie, co będziecie załatwiać tego dnia, czy jakie dokumenty dostaniecie, powinno wszystko zakończyć się bardzo dobrze i te kwestie dla Was powinny być dobre, więc tutaj myślę, że i ktoś Wam pójdzie na rękę i tutaj się dogadacie w jakichś kwestiach, więc myślę, że wszystko powinno być no, pozytywne. Do usłyszenia. Cześć.
Dzień dobry panny, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek, 28 maja. Co może się wydarzyć? Król mieczy i karta umiarkowania. Więc myślę, że może być taka sytuacja, że tu ktoś może mieć wolne. Może być tak, że szef wyrazi zgodę na jakieś wasze wolne, a może być tak, że po prostu będzie taki bardziej taki frywolny dzień w pracy. Może być tak optymistycznie, nie będzie jakiegoś pędu, nie będzie jakiegoś nacisku, ale też nie tak, że nic się nie dzieje. Raczej taki spokój, coś tam będzie do zrobienia, jakieś sprawy do załatwienia, natomiast raczej powiedziałabym, że tutaj taki umiarkowany dzień. Może będziecie coś załatwiać w urzędach, możecie mieć spotkanie jakieś oficjalne z kimś, jakieś doradcze spotkanie. Może to być osoba z urzędu, może to być osoba oficjalna, to może być policjant, lekarz, prawnik, ktoś, kto ma jakąś wiedzę taką specjalistyczną, więc ktoś taki. A więc możliwe jakieś załatwianie spraw, rozmowy z taką osobą, spotkanie z taką osobą. Powinno przebiegać spokojnie. Myślę, że jesteście w stanie tutaj się porozumieć, dojść do porozumienia. Być może czekacie na jakąś zgodę, może po prostu na jakąś decyzję też urzędniczą, więc tutaj też powinno być wszystko w porządku. Umiarkowanie może być też tak, że po prostu na przykład na pewno nie będzie nic w złą stronę. Może jakaś kwestia troszeczkę być taka pośrednia, to nie tak, że będzie coś źle załatwione, natomiast będzie albo pozytywnie, albo tak jeszcze ktoś się będzie wahał na przykład, ale nie ma tutaj negatywności, więc myślę, że raczej będziecie zadowoleni, więc możliwe, że ktoś pójdzie na urlop, możliwe, że tu jakiś pokazuje się spacer, spotkanie z mężczyzną, to może być również partner, więc może to być też mężczyzna z żywiołu powietrza, czyli waga, bliźnięta, wodnik. No i też jakieś właśnie spotkanie, może coś zaproponuje Wam, jakieś wyjście, jakiś odpoczynek wspólny, miły czas. Do usłyszenia, cześć. Dzień dobry wagi, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek 28 maja. Co może się wydarzyć we wtorek? 6 kielichów i 8 kielichów. No to tutaj powiedziałabym, że możliwe, że we wtorek dochodzicie do jakichś wniosków, że nie będziecie czekać na kogoś. Kogoś, kogo znacie, kogoś z przeszłości, kogoś być może ktoś ma z Was taką sytuację, że Jest jakaś sprawa jeszcze niewyjaśniona między wami, czy jakaś sytuacja między kimś a kimś i po prostu czekaliście, bo mieliście nadzieję, że to wszystko się wyjaśni, że wszystko przebiegnie w jakiś sposób, że ktoś jakieś decyzje podejmie na przykład. I tutaj tak jakby po prostu albo faktycznie dochodzi do jakiejś rozmowy i po prostu stwierdzacie, że coś trzeba zakończyć, coś trzeba zmienić. Więc być może ta osoba z przeszłości Wam, no właśnie, być może dogadujecie się z tą osobą, może po prostu ta osoba Wam też coś, może to być osoba, która Wam coś doradzi. W każdym bądź razie tu jest pokazane, że dotyczy to jakiejś zmiany. Zmieniacie coś w swoim życiu, odchodzicie od czegoś. To tak jakbyście się pozbywali jakichś sentymentów, idziecie po prostu dalej przed siebie. Nie mówię, że to może być łatwa decyzja, bo to może być trudna decyzja dla Was, emocjonalnie trudna. Natomiast może chodzić o jakieś zakończenie czegoś, o zakończenie jakiejś relacji, która, tak jak mówię, no, być może czekaliście na jakiś sygnał od drugiej strony i tutaj na przykład <laughs> nie było sygnału, więc stwierdzacie, że to nie ma sensu. Może być tak, że ten ktoś się odezwał, pogadacie sobie, no i podejmiecie decyzję na przykład. Może być tak, że chcecie po prostu doświadczyć czegoś nowego. Nie chcecie tkwić na przykład w jakimś jednym miejscu i czekać cały czas biernie, tylko chcecie iść po prostu do przodu, bez względu na to, co Was może spotkać, po prostu już nie chcecie tkwić w czymś, tylko po prostu chcecie iść dalej. Chcecie zrobić po prostu krok do przodu. I tu jest to pokazane bardzo mocno, więc może być tak, że ktoś się też nad tym będzie zastanawiał, a ktoś we wtorek podejmie właśnie taką decyzję. Do usłyszenia. Cześć. Dzień dobry Skorpiony, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek 28 maja. Co może się wydarzyć? No to zobaczmy. Karta śmierci i karta rycerza buław. No, zamykacie jakiś rozdział za sobą i idziecie dalej do przodu, powiedziałabym. Jesteście aktywni tego dnia. Tutaj chcecie jakichś zmian dokonać. Może być tak, że ktoś wyjdzie z inicjatywą, jakąś propozycją, może chodzić o jakieś spotkanie z kimś, jakąś randkę. To jest tak, jakby kończył się jeden etap, zaczynał się drugi, więc tak jakbyście musieli coś po prostu za sobą zostawić. Może musieliście coś sobie przemyśleć i we wtorek podejmujecie jakąś decyzję, na przykład, że kończycie coś, zaczynacie coś nowego. Może być tak, że chcecie po prostu zmian, że już nie chcecie tkwić w czymś, a że może po prostu potrzebujecie jakiejś świeżości, powiewu świeżości, na przykład tu się pojawia rycerz buław, więc może chodzić o jakiegoś mężczyznę, być może mężczyznę, którego poznajecie dopiero, może mężczyznę, z którym się już spotykacie. Może tutaj ktoś po prostu wie, że Na przykład rycerz buław to jest taki ktoś, kto nie jest na stałe. To jest mężczyzna, który jest powiedzmy na jakiś czas. Więc tutaj może chodzić o jakiś flirt, o jakiś romans. Więc ktoś po prostu może chcieć jakichś zmian z tym związanych. Możecie mieć styczność z mężczyzną z żywiołu ognia, czyli baran, lew lub strzelec. I to mogą być właśnie takie zmiany, że może się będziecie chcieli z kimś spotkać. Może inni z Was nie będą się chcieli właśnie spotkać z tym mężczyzną, więc tutaj różne mogą być tak naprawdę scenariusze w zależności od sytuacji. Może ten mężczyzna Was gdzieś chcieć zaprosić na przykład. No i do Was będzie należeć decyzja. Czy zaczynacie nowy rozdział z nim, czy z nim właśnie kończycie ten rozdział swojego życia. No dobrze, ale dla innych osób może być tak, jeśli mówimy na przykład o sprawach jakichś zawodowych, to tutaj też no, w tym rycerzu buław jest jakaś aktywność. Tu może być jakaś podróż, więc możliwe, że będziecie na przykład gdzieś jechać biznesowo, coś załatwiać, jakieś kwestie. Także tu się pojawia jakaś podróż, możliwe, że po prostu będziecie aktywni. Może ktoś z Was na przykład znajduje pracę we wtorek. Może właśnie kończy się jakiś okres, na przykład bierności, zaczyna się aktywność. Może coś zaczyna ruszać do przodu w Waszym biznesie. Może zaczynają się, no właśnie, taki przestój się kończy na przykład, bo tu jest pokazane po prostu, że coś się kończy i tu się pokazuje aktywność, więc skoro nowy rozdział, no to możliwe właśnie, że jakieś wdrożenie jakichś nowych pomysłów, innowacyjnych pomysłów, jakichś kreatywnych pomysłów, no, pozwala Wam właśnie działać, że coś tutaj się zmienia w Waszym, na przykład w jakichś tam kwestiach zawodowych. Może chodzi o wdrażanie jakichś usług, może chodzi o jakieś inne podejście na przykład do klientów. No różne tu mogą być sytuacje. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry Strzelce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek 28 maja. Co może się wydarzyć we wtorek? Szóstka monet i trójka monet. No to powiedziałabym tutaj współpraca, praca, pomaganie, organizowanie czegoś. No, możecie się przyczyniać do jakichś tutaj działalności charytatywnych, jakieś współpraca, podpisywanie intratnych propozycji, umów. Ktoś tu może być hojny, może coś sponsorować, coś dać. Więc jest tutaj wymiana informacji jakichś, możliwe nauczanie kogoś. Ogólnie pojawiają się kwestie bardzo korzystnie, ale we współpracy z kimś. Więc czy w większym gronie współpraca, czy uczenie kogoś, dokształcanie kogoś, może ktoś Was czegoś będzie uczył. W każdym bądź razie tu jest jakaś, no, jakieś partnerstwo, współpraca pokazana. Myślę, że jeżeli będziecie podpisywać jakieś umowy, czy będziecie rozmawiać, przeprowadzać jakieś biznesowe na przykład rozmowy, bo jest tu dużo monet, więc może się to wiązać z pracą, To będą korzystne umowy. Tutaj bardzo fajnie na tym wyjdziecie. Możecie, tak jak mówię, komuś pomagać. To może być pomoc charytatywna, ale może być taka zwykła pomoc, po prostu pomoc partnerowi, pomoc, nie wiem, komuś w pracy, pomoc w domu, na przykład w jakichś obowiązkach. W każdym razie będziecie z tego zadowoleni. Ktoś może Wam też zapłacić tutaj za jakieś właśnie taką pomoc. Tu może być nauczanie, korepetycje, może być nauczanie dzieci, więc gdzieś szkoła może się pokazywać na jakieś studia, przedszkola, tak? Wszędzie tam, gdzie są dzieci, więc tutaj też jakieś nauczanie ich, dzieci, młodzież. Więc tutaj jakieś właśnie nauczanie, współpracowanie właśnie z nimi, więc gdzieś takie kwestie. Możecie również swoim dzieciom udzielać jakieś korepetycje, pomagać w nauce, więc tutaj też mogą być takie sytuacje. Ogólnie powiedziałabym, bardzo fajnie się to pokazuje, tylko właśnie współpracujcie i nie róbcie nic samemu w ten dzień. Do usłyszenia, cześć. Dzień dobry koziorożce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek 28 maja. Co może się wydarzyć? We wtorek czwóreczka buław oraz dziesiątka monet. Bardzo stabilnie, jeśli chodzi o poczucie bezpieczeństwa. Zarówno w partnerstwie, w rodzinie, jak i w pracy. Więc tutaj gdzieś jest właśnie pokazana ta stabilność, że nic Wam nie będzie brakowało, że będziecie uważali, że fajnie, będziecie zadowoleni, będziecie uważali, że jest fajnie, że jest bezpiecznie, że będziecie się czuć dobrze, że zarabiacie ok, będziecie zadowoleni z jakichś pieniędzy, z jakiejś propozycji, z jakiegoś interesu, można powiedzieć. Wsparcie rodziny jest tu pokazane. Być może jakieś zaproszenie, jakieś spotkanie kogoś z rodziny, czyli możecie kogoś gdzieś tam spotkać, na przykład może ktoś Was zaprosić do siebie, mogą tu być spotkania na przykład we wtorek, możecie się spotkać z jakimiś znajomymi, może jakieś zaproszenie, może jakaś okazja jest po prostu we wtorek i tutaj też miłe spędzanie czasu. Tu mogą być kwestie takich zyskownych przedsięwzięć tak naprawdę. Możecie zyskać na jakimś remoncie, może oglądacie się z jakąś ofertą mieszkania, domu, kupna, sprzedaży, wynajmu, różne takie kwestie, więc tutaj też jakieś pokazują się pieniążki duże przy tym, więc albo na tym zarobicie, albo po prostu nie stracicie, więc bardzo pozytywnie. No tak jak mówię, jakieś spotkania rodzinne, na przykład w rodzinnym gronie, ale również tu się pokazują dużo bardzo właśnie rodziny się pokazuje mi, przyjaciół, najbliższych, więc mówię, będziecie mieć wsparcie i poczucie właśnie takiego bezpieczeństwa. W pracy możliwe również, że jakieś będziecie prowadzić rozmowy biznesowe, może pracujecie z kimś z rodziny, z kimś, kogo uważacie za przyjaciela, więc tutaj też bardzo dobra atmosfera w tej pracy, będziecie też zadowoleni, może będzie jakaś okazja do świętowania. Do usłyszenia, cześć.
Dzień dobry wodniki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek 28 maja. Co może się wydarzyć? 5 kielichów. 5 kielichów i królowa buław. Myślę, że jakaś kobieta może Wam pomóc tutaj stanąć na nogi. Powiem tak, jeżeli macie we wtorek, czy będziecie mieć jakieś takie, a taką, dołapie Was jakaś taka handra, dołapie Was jakaś taka depresja lekka, dołapią Was taki dołek, o tak bym powiedziała, to możecie tutaj liczyć na jakąś kobietę, która Was może z tego wyciągnąć, która może Wam tutaj coś pomóc Wam, na przykład właśnie w wyciągnięciu Was po prostu z tego dołka. Więc jest tutaj pokazane, no przy tej piątce kielichów tkwienie w przeszłości, no ale przy tej królowej buław, która jest, to jest taka dosyć karta aktywności, to jest karta pewności siebie, to jest karta takiego pójścia do przodu, osiągania celów, sukcesów. Więc po prostu jestem przekonana, że albo ktoś Wam pomoże, albo po prostu sami się postawicie na nogi, tak? Przywrócicie do porządku. Stwierdzicie, że nie będziecie już wspominać przeszłości, że nie będziecie się nad czymś tam roztkliwiać, że nie ma sensu po prostu tracić na to, co było czasu, na jakieś tam przykrości, które Was spotkały, tylko po prostu trzeba żyć tu i teraz i brać się za to, co jest, a nie gdzieś tam żyć wspomnieniami, jeszcze przykrymi do tego. Więc tutaj po prostu będzie jakieś takie, bym powiedziała, ruszenie z miejsca, więc myślę, że ten Wasz dołek szybko zostanie obrócony tego dnia o te 180 stopni na plus i że po prostu tutaj no, dojdziecie do takiej równowagi, do pewności siebie i po prostu spojrzycie na to życie bardzo optymistycznie i zapomnicie o tych właśnie przykrościach, które gdzieś tam po głowie krążą. Do usłyszenia. Cześć! Dzień dobry rybki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek 28 maja. Co może się wydarzyć? No więc zobaczmy, 9 buław i rydwan. No możecie się nie zgadzać na coś we wtorek. Być może będzie jakiś wyjazd, jakieś spotkanie. To może być wyjazd służbowy, to może być wyjazd do kogoś, spotkanie z kimś, jakaś randka na przykład. Jakiś taki flirt. I tutaj tak jakbyście się na to nie zgadzali. Tak jakbyście się od tego odcinali. Nie będziecie powielać jakichś błędów. Możecie się nie zgadzać na jakąś podróż. Może Wam nie pasują warunki, może po prostu nie odpowiada Wam osoba, z którą macie się spotkać. Więc gdzieś tutaj taki, powiedziałabym, no, jest taka asertywność, że mówicie dokładnie nie i po prostu tego się będziecie trzymać, tak? To, co Wam nie pasuje, po prostu no to sobie nie pozwolicie na nic więcej. No chyba że Wam coś pasuje, to też będzie w granicach takiego umiaru z taką dużą ostrożnością, więc myślę, że tutaj możecie mieć ograniczone zaufanie do czegoś, do kogoś, do jakiejś sytuacji. No bo tutaj ktoś może chcieć Was na przykład podpuścić. Tutaj możecie, tu się pokazuje w tym rydwanie pęd, taka szybkość, ale w dziewiątce buław pokazuje się asertywność, pokazuje się taka wstrzemięźliwość, pokazuje się właśnie no, taki brak zaufania tak naprawdę, więc tutaj nie pozwolicie sobie właśnie na coś, co będziecie wiedzieli, że może Was zranić, nie pozwolicie sobie na jakąś sytuację, którą wiecie, że może na przykład być jakaś nieodpowiedzialna. Tu jest takie trzymanie się zasad, trzymanie się właśnie takiej odpowiedzialności, respektowanie pewnych przepisów, więc tutaj nie ma szybkiej jazdy, więc gdzieś tutaj jest taki dystans do pewnych rzeczy, które wydarzą się we wtorek. Do usłyszenia. Cześć!